Earborne Media.
Produkcja oryginalna Earborne Media.
Są takie słowa w świecie wina, które są znaczeniowo transparentne. Nawet jeśli trzeba je czasem wyjaśnić, to przynajmniej istnieje ich definicja i nie podlega ona interpretacjom. Podczas winiarskich degustacji, warsztatów, szkoleń trzeba się pochylić często nad różnicą między kwasowością a taniną, wyjaśnić, czym jest tak zwane ciało w winie. Wszyscy się zgadzają w kwestii opisu zapachu wina korkowego, czyli taki mokry karton, nuty piwniczne i brak świeżości owocu. Wiadomo też, jak wyjaśnić aromaty na przykład utlenienia. W przypadku bardziej zaawansowanych uczestników spotkania można rozwikłać tajemnicę nut redukcji, różnicę między dojrzałą a niedojrzałą taniną, czy podać definicję myszowatości, z angielskiego mousiness. To kolejny trudny termin, ale zdecydowanie dający się wyjaśnić. Jest jednak jedno słowo, jedno określenie wina, które używane jest jak wytrych. Definicji przez lata miało wiele i właściwie często okazuje się, że dwie osoby rozmawiając ze sobą używają go w zupełnie innym znaczeniu. A właściwie i dziesięć osób może go używać, mając na myśli odmienne odczucia. A przede wszystkim jest to też słowo, które przez to, że brzmi tajemniczo, a jego definicja jest dość nieokreślona, zostało odmienione przez wszystkie przypadki w ustach nie tylko sommelierów, winiarzy i winiarskich edukatorów, ale też w ustach samozwańczych specjalistów, winnych neofitów, w tekstach opisujących wino, na kontretykietach i ostatecznie jest tak wyświechtane, że sama prawie przestałam go używać. Równocześnie od kilku lat, kiedy ktoś przy mnie wypowie to magiczne słowo, proszę go o jego definicję. Tym słowem jest mineralność. I mam nadzieję, że na koniec tego odcinka zostawię Was z takim jej opisem, z taką definicją, która dziś wydaje mi się najbardziej logiczna i akceptowalna. Nazywam się Izabela Kamińska i od lat edukuję o winie. A to są Dzikie Drożdże, opowieści bez filtracji o wszystkich wydarzeniach, w których wino brało bezpośredni lub pośredni udział. Pamiętajcie, żeby ocenić ten podcast. Miło mi też będzie, jeśli link do niego udostępnicie znajomym. Mam nieodparte wrażenie, że mocne skojarzenie z wodą powoduje, że wina świeże, rześkie, lekkie często uznawane są za mineralne właśnie. W końcu mineralna woda to ta, która jest czysta, krystaliczna. Od razu mamy w głowie zimny górski strumyk, wartko płynący po skale, wesoło odbijający promienie słońca. Łyk takiej mineralnej wody daje natychmiastowe orzeźwienie, jest pobudzający, oczyszczający, jak pierwszy łyk zimnego soave na tarasie włoskiej trattorii. Na stronie Narodowego Instytutu Zdrowia Publicznego znalazłam taką definicję wody mineralnej. Jest wodą podziemną, pierwotnie czystą pod względem chemicznym i mikrobiologicznym. Posiada charakterystyczny, stabilny skład mineralny.
Naturalna woda mineralna odróżnia się od wody przeznaczonej do spożycia przez ludzi wodociągowej swoją naturą, charakteryzującą się zawartością składników mineralnych, pierwiastków śladowych lub innych składników, jak i pierwotną czystością. Naturalne wody mineralne są podzielone na cztery kategorie. Wysoko zmineralizowane, mające powyżej tysiąca pięciuset miligramów składników mineralnych na litr, średnio zmineralizowane, mające od pięciuset do tysiąca pięciuset miligramów składników mineralnych na litr, nisko zmineralizowane, mające nie więcej aniżeli pięćset miligramów tychże składników mineralnych na litr oraz bardzo nisko zmineralizowane, mające nie więcej niż pięćdziesiąt miligramów składników mineralnych na litr. Wody źródlane, a ten obraz, który Wam wcześniej przytoczyłam, to właśnie raczej obraz wody źródlanej wypływającej z górskiego źródła, tych składników mineralnych mają znacznie mniej.
A, e, e, sama świadomość, że piję coś leczniczego, ozdrawia mnie całkowicie. Mm, mm.
Czy to oznacza, że w wodzie mineralnej czujemy smak minerałów? W wodzie sole mineralne występują pod postacią jonów. Czy możemy tak naprawdę je czuć? Faktycznie przecież czujemy różnicę między wodą nisko zmineralizowaną a wysoko zmineralizowaną. Ba, istnieją dziś nawet hydrosomelierzy, tacy, którzy dobiorą wam w restauracji wino do jedzenia i opowiadają o różnych smakach wody, a nawet żonglują temperaturą serwisu wody, żeby je na przykład uwydatnić. Uważa się również, że aby móc skupić się na przykład na smaku wina, należy podczas degustacji pić wodę nisko zmineralizowaną i są wody, które uważane są za lepiej od innych pasujące do wina właśnie. I może również przez to, że autentycznie czujemy tę różnicę w smaku wody w zależności od poziomu zmineralizowania oraz od jej pochodzenia, panuje wśród wielu winopijców przekonanie, że mineralność w winie związana jest właśnie z tym, że winorośl, rosnąc na skale, przekazała jakby gronom te nuty czy aromaty skalne. Że mineralność to owo poczucie smaku konkretnych minerałów, skały, kamienia.
Podoba mi się ten głaz. To naprawdę ładny głaz.
Ale prawda jest taka, że z wodą jest inaczej niż z winem. Woda ma dużo czasu, żeby wchłonąć sole nieorganiczne ze ścian skalnych. Średni czas przebywania wód gruntowych w warstwie wodonośnej to zazwyczaj ponad sto lat. Na dodatek woda wchłania wszelkie pierwiastki, zaś korzenie winorośli są selektywne i nie są zainteresowane na przykład sodem czy chlorkami, wodorowęglanami czy siarczanami. Ich zawartość w winie jest totalnie nieistotna ilościowo, a w wodzie i owszem. I to one właśnie mogą jej nadać charakterystyczny smak.
Ale tych smaków nie znajdziemy w winie, więc mineralność w wodzie i mineralność w winie to są dwie różne rzeczy. Czym jeszcze jest dla niektórych mineralność? Kiedy czytam o mineralności na stronach na przykład francuskich, pojawiają się zazwyczaj dwa słowa. Pierwsze z nich to słoność, czyli wino mineralne to wino słone. I ja też używałam często mineralności w tym znaczeniu. Drugim jest kwasowość, czyli wina o wysokiej kwasowości i słonym finiszu są mineralne. Pokrywa się to z teoriami i badaniami przedstawionymi w bardzo ciekawym artykule Minerality in Wine: Towards the Reality Behind the Myths, napisanym przez grupę naukowców pod przewodnictwem Wendy V. Parr. Wynika z niego też kilka innych ciekawych wniosków. Na przykład taki, że podczas badań degustatorzy z Francji i Nowej Zelandii jako mineralne wskazywali wina z chłodniejszych regionów. Czyli faktycznie kwasowość ma tu wpływ na postrzeganie mineralności, bo chłodniejszy region to wyższa kwasowość. Ale też wina z nutami redukcji, czyli takie, których winifikacja odbywała się w środowisku beztlenowym. De facto nuty redukcji mogą być mocnymi, negatywnymi zapachami, na przykład zepsutych jaj. Zepsute jaja i mineralność w winie? Nie bardzo. Ogólnie chodzi o aromaty lotnych związków siarki, które produkowane są przez drożdże w środowisku o niskiej zawartości azotu, czyli mogą się też pojawić w winach zrobionych z winogron rosnących na ubogich w azot glebach po prostu i nie są tylko związane z metodą winifikacji, czyli z produkcją wina w środowisku beztlenowym na przykład. Stąd charakterystyczne i pożądane przez niektórych nuty zapałek, potartego krzemienia, na przykład w Chardonnay. Więc mówiąc o nutach reduktywnych i mineralności, mamy na myśli raczej właśnie takie nuty skórki chleba, zapałek, aromaty krzemienne związane z lotnymi związkami siarki produkowanymi przez drożdże pracujące w środowisku o niskiej zawartości azotu, a niekoniecznie chodzi o wina robione w kadziach bez kontaktu z tlenem. Zresztą przejdźmy teraz do kolejnej definicji win mineralnych jako tych mało owocowych. Wina mineralne to te, które określane są jako świeże, z nutami limonki czy cytryny ewentualnie, ale niekoniecznie bardzo intensywnie owocowe. Raczej są tam nuty trawy i ziół niż nuty owoców. Dodatkowo z mineralnością nie kojarzą się wina beczkowe, czyli wszelkie aromaty wanilii, kokosa, przypraw oraz nuty związane z fermentacją malolaktyczną, czyli masło, jogurt, drożdżowe ciasto czy orzechy. Rzadko też jako mineralne określane w przeprowadzonych badaniach przez degustujących były wina słodkie. Okazuje się, że niektóre też odmiany chętniej określamy jako mineralne, a inne mniej. Riesling, Sauvignon Blanc, Albarino, Chenin Blanc czy Syrah i Pinot Noir częściej uznawane są za mineralne niż Nebbiolo czy Cabernet Sauvignon. Ciekawe jest też to, że dla niektórych mineralność w winie równa się z kolei jakości. Odchodzę teraz od tego ciekawego artykułu i badań naukowców i powiem Wam, że miałam nieraz taką właśnie rozmowę. Na pytanie o tym, czym jest mineralność, dostawałam od wielu osób, w tym nawet kilku sommelierów, odpowiedź: tak określam ciekawe wino, dobre, interesujące, po prostu smaczne. Mam wrażenie, że czasem słowo mineralność zamyka wszelką dyskusję o jakości wina. Jak jest mineralne, to jest po prostu lepsze. I może dlatego zaczęto go używać na prawo i lewo w opisach win na stronach, na kontretykietach i słyszę też to słowo na degustacjach w odniesieniu do praktycznie każdego wina. Zawsze znajdzie się ktoś, kto wino w kieliszku uzna za mineralne. Słowo wytrych nie znaczy nic i znaczy wszystko równocześnie. I dlatego trzeba o nim mówić. I może na koniec zróbmy takie kółko i wróćmy jednak do terroir. Już powiedziałam wcześniej, że mineralność w winie to nie konkretny smak minerałów. Ale to nie oznacza, że wina z gleby wapiennej, wulkanicznej czy z łupka, gliny, piasku nie różnią się. Różnice są ogromne i wprawne, doświadczone podniebienie wyczuje wpływ podłoża na produkt ostateczny. Sama lubię podczas degustacji zgadywać, gdzie rosła winorośl. Inną budowę mają przecież wina z krzewów rosnących na podłożu gliniastym, a inne na bogatym w skamieliny, wapieniu czy moim ukochanym łupku. I tu dochodzimy do kolejnej definicji, o której rozmawiałam ostatnio z pewnym uroczym i bardzo inteligentnym winiarzem w Katalonii. Na zadane mi pytanie o mineralność odpowiedział mi, że dla niego mineralność jest wtedy, kiedy faktycznie wino odzwierciedla terroir. Zatem kiedy słyszę, że dla kogoś nuty krzemienne, tak zwany flint, czy nuty jakby rozpuszczonego wapnia oznaczają mineralność, to mogę to zrozumieć. Jeśli winiarz mówi mi, że czuć jest, że jego winnica położona jest na piasku czy glinie i dlatego uważa, że wino jest mineralne, to ja to rozumiem. Wiecie, o co mi chodzi? Że może to jest właśnie dobra definicja mineralności. Kiedy czuć jest pochodzenie gron, kiedy wino nie zostało tak przetworzone, że właściwie jest technicznym produktem z gron, które mogłyby rosnąć gdziekolwiek na świecie. Czyli mineralne jest nie tylko wino z winnic rosnących na skalistych tarasach Douro, ale też to, które rosło na gliniastym podłożu. Czyli chodzi o to, żeby tę mineralność potraktować mniej dosłownie. Jakie wino nie jest więc mineralne? Nie będzie mineralna tania supermarketowa Maryjka czy półsłodkie różowe Carlo Rossi. Nie będzie mineralny przebeczkowany Cabernet, ale może być mineralny szczupły Spätburgunder z Palatynatu czy Pinot Noir z Burgundii. Raczej Riesling niż beczkowe Chardonnay, ale też Chardonnay jak najbardziej, jeśli jest z zimnego regionu i nie spędziło roku w Nowym Dębie, czyli chociażby Chablis. Mineralne może być wino musujące, ale nie jest tak, że tanie Vinho Verde z odrobiną dodanego dwutlenku węgla uznam za mineralne, ale często widzę w tekstach w internecie lekko musujące Vinho Verde podane jako przykład wina mineralnego. W mineralności według mnie jest pewna autentyczność.
Może stąd ta definicja niektórych winiarzy, że mineralne wino to to, które pokazuje terroir, nie zblurowane beczką, nie przykryte aromatycznymi, egzotycznymi owocami, których aromat podbiły komercyjne drożdże. I ja też uważam, że mineralne są wina z zimniejszego klimatu. Niekoniecznie chodzi mi tu o Kanadę, ale na przykład o wina z krzewów na wysoko położonych parcelach lub tych, które rosną bliżej oceanu. Świeżość i rześkość, od której w ogóle zaczęliśmy, faktycznie również wpływa na poczucie mineralności w winie. No i ta słoność. Uwielbiam wina słone i te zawsze określę tym mianem. Chyba jednak wrócę do używania słowa mineralność. Dajcie znać, kiedy wy określacie wino jako mineralne. Szukajcie historii w winie, oceńcie koniecznie ten podcast, podzielcie się linkiem z innymi i do usłyszenia w kolejnym odcinku.
Earborne Media.